Heja, heja, witam się z Wami w poniedziałek. Mam nadzieję, że Wam weekend minął fajnie i przyjemnie i słonecznie przede wszystkim. A mi w ręce wpadł challenge 75 soft. I tutaj macie zasady tego challenge'u. Ale on nie do końca jest tak pode mnie, więc postanowiłam go sobie przerobić. I tu macie mój przerobiony challenge. I będzie on trwał 75 dni. Mam nadzieję, że do mnie dołączycie. Oczywiście możecie zrobić sobie go pod siebie, tak jak ja to zrobiłam. Nie musi być identyczny taki, ani ten wcześniejszy. A więc zaczynamy. Tutaj jest moja dzisiejsza waga. Będziemy się ważyć raz w tygodniu. Będą to w poniedziałki i w poniedziałki też będzie podsumowanie tygodnia. Więc tak sobie pomyślałam, że będzie to raz w tygodniu, nie codziennie, bo codziennie ważyć się po co. Tutaj zaczynamy od wody. Tutaj cała butelka to jest litr. Później weszła nauka niemieckiego. 15 minut. Tutaj macie chwilkę pokazaną przykładową, ale jest 15 minut. Jest śniadanko, jest to omlecik jajeczny z serem kozim, z tuńczykiem wędzonym, szczypiorkiem. No i w ogóle czyszczenie lodówki tutaj było, więc co mogłam, to wrzuciłam. Później wpadł mus czekoladowy z kawusią i powiem Wam, że byłam sceptycznie nastawiona do tego musu, ale jest całkiem, całkiem smaczny. Fakt, że jest go mało, <laughs> no ale no jest jak jest, tak? Później obiadek, pierś pieczona, ryż z sosikiem i marchewka. Marchewka niestety kupna. Syn ją lubi, a że no jak to mówię, jest czyszczenie lodówki, więc nie ma co wybrzydzać. Po pierwsze, po drugie, nie wyrzucamy produktów, nie marnujemy ich. Wpadł też mały spacerek. Na spacerku wpadło do brzuszka kejzetasze. No powiem Wam, mogłabym ich zjeść kilka. Fakt, żeby się nie zmieściły mi do brzuszka, ale są po prostu przepyszne. Po powrocie do domu trzeba było napełnić następną porcję wody, czyli następny litr. Tutaj jest z syropem do Soda Stream. Ja to lubię, u mnie wszyscy też to lubią, więc no tak dostarczam wodę. Tutaj idziemy już na siłownię. Standardowo wchodzimy na nią, czekamy. O, wpuszcza nas, tak. Tutaj Wam pokazuję również pakiet ćwiczeń, jakie ja robię. Ja robię je 3 razy w tygodniu, trenuję całe ciało, nie rozdzielam na górę, dół, po prostu idzie całe ciało. Po skończonym wychodzimy i idziemy do domku.
Na kolacyjkę. A na kolacyjce dzisiaj będą 3 malutkie kromeczki z kiełbasą drobiową, z ogórkiem i pomidorkiem. Oczywiście pomidorek i ogórek jest z własnej hodowli balkonowej i powiem Wam, że naprawdę czuć tą różnicę między kupnym a właśnie swoim wyhodowanym. Polecam. Tutaj macie tabelkę. Jeden dzień mam już odznaczony. Było mi bardzo miło, że jesteście. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że przystąpicie do challenge'u. Jeżeli tak, dajcie kciuka, napiszcie też w komentarzu. No i zasubskrybujcie, żeby zobaczyć, jak mi idzie i żeby być na bieżąco i chwalić się Waszymi sukcesami. I mam nadzieję, że takowe będą. Pa!